Drodzy, witajcie na moim kanale dziś z odcinkiem, w którym moi drodzy, mam nowe konto. Udało się mi stworzyć nowe konto, moi drodzy, Olxsia BM. I już wam tłumaczę dlaczego. Moi drodzy, od niedawna na Avatar Neon, czyli na moim głównym koncie, zachciało mi się przekroić sekundówki. No i co? Spisałam sekundówka jak sekundówka. I no weszłam sobie na jakąś tam sekundówkę. I większość z nich to po prostu nie są sekundówki. Co nie? Nie wiem, czy wy też tak macie, ale większość, może te od Mixona to są, ale większość z nich po prostu nie były sekundówkami, co mnie... Wow. Czemu tak nazywacie, skoro nie są sekundówkami? No, nieważne, okej, co ja teraz gadam. Dlatego chciałam sobie nabić trochę więcej levely, ale potem pomyślałam w sumie to tylko dla levely, czyli te konto. Więc moi drodzy, stworzyłam sobie nowe konto Olxsia BM. I to będzie konto, uprzedzam was, do sekundówek. Przyjmuję na nim przez 2 tygodnie każdego. Ale na Avatar Neon będę już za jeden uśmiech dawać. Dlatego nie będzie tak prosto, moi drodzy, żeby mieć mnie w znaj. Więc moi drodzy, jeżeli chcecie mieć mnie w znaj, to prosiłabym wam o uśmiech i napisanie, że jakby ten uśmiech jest dla ciebie, wiesz, z odcinka i w ogóle takie rzeczy. I te konto nie tylko będzie do sekundówek, ale też jeżeli dostanę na przykład niechcący bana na Avatar Neon, to po prostu tak na tym koncie będę grała. Ponieważ, <laughs> moi drodzy, na Avatar Neon, na przykład w pisaniu klawiatury bardzo dużo osób mnie, na przykład przy tamtym naszym ostatnim odcinku piszę z klawiatury, trochę osób mnie blokowało i boję się, żeby też nie zgłoszono. Dlatego jeżeli dostanę tego zgłośnika, czy jak tam, to wtedy, moi drodzy, właśnie ten zgłośnik mój, jakby po prostu, jak dostanę bana, to po prostu no, wtedy tutaj będę grała. Dobra, moi drodzy, i ogólnie nabijam tutaj 6. level. To prawda bez was, ale za co was już naprawdę strasznie przepraszam. Więc moi drodzy, zróbmy sobie coś na tym koncie. Tak, przyjmuję tutaj przez jeden tydzień każdego, jak widzicie. Zero przyjacielów offline.
Dobra, moi drodzy, więc ja przyjmuję tutaj naprawdę każdego, dlatego zapraszajcie, zapraszajcie, a na pewno was przyjmę. Moi drodzy, widzimy się, gdy wbiję trochę więcej levele i widzimy się tak, jak wbiję taki mniej więcej 20 poziom. Dobra, moi drodzy, wbiłam już dziewiąty level. Jakoś nie chce mi się wbijać tego 20. <laughs> Więc, moi drodzy, nie wbiję. Ale chyba miałam szósty. A moi drodzy, przyszłam sobie Seki i mam dziewiąty. Myślę, że to nie jest mały level. I moi drodzy, to w tym odcinku będzie na tyle. To miało być tylko takie info, moi drodzy, że po prostu mam te konto i że będę miała te konto. Więc moi drodzy, ja już z wami będę się żegnać pomału, więc no, pa pa!